Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w nowym filmiku, w którym Wam opowiem o mojej przygodzie z leczeniem ortodontycznym, czyli o moim prostowaniu zębów. Teraz prezentacja uśmiechu. Tak to wygląda. Góra, dół. Wiem, super profesjonalnie. Ja nie mam filmiku przed i po, zdjęcia jakieś mój dentysta robił, ale ja wam ich pokazywać nie będę, bo jakoś nie czuję się komfortowo z pokazywaniem, tak, nie wiem, z bliska zębów, jeszcze takich, które były może przed piaskowaniem. Ale ja Wam podlinkuję filmiki takie, które były nagrywane jeszcze przed rozpoczęciem mojej przygody z prostowaniem zębów, więc tam sobie można będzie porównać. I ja Wam teraz powiem, jak to wyglądało, dlaczego się akurat zdecydowałam w tym momencie, no tak, no wiecie, takie story time można powiedzieć, więc ja tak naprawdę swój pierwszy aparat ortodontyczny miałam już w podstawówce, ale był to aparat, który był zajebiście niewygodny, niekomfortowy i po prostu no nie dało się tym chodzić. Uważam, że po prostu był źle zrobiony, coś tam poszło nie tak. I ja ten aparat nosiłam naprawdę bardzo krótko, później jakby dosyć szybko zrezygnowałam z tego noszenia i myślę, że wiecie, no ja to byłam w podstawówce, ja byłam dzieciakiem i gdyby ktoś po prostu mi kazał to nosić i po prostu no nie miałabym wyboru, no to pewnie bym ten aparat nosiła. I nie musiałabym za swoje, nie powiem może ciężko zarobione pieniądze, bo uważam, że pracuję dużo, ale nie ciężko, bo moja praca mi jakby bólu nie przynosi, ale wiecie, o co chodzi. Jeśli jesteście, nie wiem, ktoś to ogląda, jest jeszcze nastolatkiem i rodzice chcą wam zapłacić za aparat, to wiecie, z podziękowaniem, z pocałowaniem w rękę, bo później naprawdę trzeba bardzo długo i bardzo ciężko pracować, żeby zarobić takie pieniądze i ogarnąć temat zębów. W Anglii też jest chyba taka sytuacja, że wydaje mi się, że do 16 roku życia jakby <clears throat> aparat można założyć za darmo, więc jeśli macie dzieci z naprawdę taką wadą zgryzu, która im przeszkadza, to myślę, że warto się zainteresować tematem. Kolejki są dosyć długie, ale wiem, że taki aparat jest tutaj też <clears throat> za darmo po prostu zakładany, więc taka ciekawostka. Bo ten pierwszy mój aparat właśnie był bardzo niedopasowany, był bardzo niewygodny, niesamowicie bolesny. To była taka by nakładka, to wyglądało jak odlew podniebienia i dwa po prostu takie druty, które jak miałam zamkniętą buzię, to też jakby mi trzymały dół. I nie wiem, czy takie aparaty się jeszcze robi, ale mój był niesamowicie niewygodny, po prostu wszystko mnie bolało, nie dało się, po prostu miałam wrażenie, że mi zaraz tutaj podniebienie rozwali. Także miałam jakieś możliwość noszenia aparatu, ale z tego nie skorzystałam, więc jako już nastolatka i kobieta dorastająca, dorosła już teraz taka w wieku, już to się ostatnio powiedział, że no to już taka przed 40, no 36, no to już bardziej przed 40, no ale nie, ja już mówię, że chciałabym, żeby ktoś mi powiedział, że wyglądam na 29, ale dobra, nieważne. <clears throat> U mnie sytuacja wyglądała tak, że ja na YouTubie jestem już od lat chyba, nie wiem, 8 czy 9 i ja na temat swojego wyglądu, czy tego, co kiedyś powinnam, czy nie powinnam, miałam Takie grono osób, które właśnie lubią mi pisać, że ja powinnam na przykład iść do dentysty, iść do ortodonty, to powinnam schudnąć, ja nie powinnam jeść owsianki, ja powinnam robić to czy tamto. I to, że ja sobie w wieku 35 lat założyłam aparat, to nie założyłam go dlatego, że ktoś tutaj, kto teraz to ogląda, mi napisał, że powinnaś i później sobie pomyślała, a nie, nie, nie. Ja kiedyś po prostu, po pierwsze nie miałam na to pieniędzy, a po drugie mi to po prostu nie przeszkadzało. Sytuacja była taka, że ja zęby miałam po prostu jakby tak, góra nachodziła bardziej na dół i te zęby były troszkę wypchane do przodu i nie przeszkadzało mi to, że miałam szparę pomiędzy jedynkami u góry. Naprawdę mi to nie przeszkadzało, uważałam wręcz, że to jest fajne i wyjątkowe. Tak samo nieraz ktoś mi pisze, o, nie myśl, przepraszam, czy nie myślałam o tym, tam taki pieprz pod okiem, że powinnam go usunąć. Ludzie, naprawdę, ja uważam, że właśnie to jest fajne, bo to jest coś wyjątkowego i nie wiem, jakoś to jest takie moje. Dlaczego mam w ogóle... Naprawdę, ja jestem ostatnią osobą, do której powinno się pisać, że ja coś powinnam. Uwierzcie mi, naprawdę, bez sensu. Nie uzyskacie efektu, ale do brzegu, Ania. Jak miałam z wiekiem, z czasem gdzieś tam leczone zęby, to ja ogólnie mam bardzo taką kruchą kość i miałam wielokrotnie robione właśnie zęby z tyłu i zaczęło mi się po prostu będzie już tak kruszyć, wypadać, że jak miałam właśnie wyrwane zęby z tyłu, to zauważyłam, patrząc właśnie gdzieś tam w lustro, że zaczęły mi się po prostu zęby rozjeżdżać. Nawet nie tak góra jak dół. I w pewnym momencie mówię, ja coś nagrywam i ja po prostu czułam taki mega dyskomfort, bo widziałam, że mam po prostu przerwy między zębami tak już naprawdę widoczne. I mówię, kurde, przeszkadza mi to, chyba pora na aparat. Więc tak naprawdę ja po prostu w pewnym momencie stwierdziłam, że nie podoba się tak wygląda mój uśmiech, uważam, że jestem... Ja się sobie podobam, ja się sobie podobam, ja się lubię, ale właśnie te zęby zaczęły mi po prostu zwyczajnie w świecie przeszkadzać, więc zaczęłam szukać ortodonty. A jeszcze co powiedziałam wcześniej o pieniądzach, że kiedyś mi to nie przeszkadzało, bo to był fakt, zaczęło mi to przeszkadzać powiedzmy tak kilka lat do tyłu, a też nie miałam pieniędzy, no bo zawsze było 3000 innych wydatków i zawsze jeśli miałam coś odłożone, to wolałam to przeznaczyć na jakieś, nie wiem, rodzinne wakacje czy cokolwiek, ale tak naprawdę sytuacja się odmieniła po tym, jak Asia Okuniewska powiedziała o mnie u siebie w podcaście i nagle po prostu miałam mega dużą falę zainteresowania pod kątem analizy kolorystycznej online. I tak naprawdę to odmieniło, że mogłam sobie odłożyć spokojnie na dentystę. Później też okazało, że gabinet, do którego chodzę, gdzie cały czas jakby uczęszczam, gdzie jestem pacjentką, ja Wam podlinkuję ten gabinet oczywiście w opisie na dole, to że tam też można rozłożyć swoje leczenie jakby na raty, ale o tym zaraz Wam powiem. No ale ja stwierdziłam, że nie chcę brać jakby na raty, że wolałabym sobie odłożyć. No ale to mało, mało to nie kosztowało, ale że w końcu miałam budżet, to mówię, dobra, zęby. Zęby, zęby, zęby. Ja i Andrzej razem, także No, to można powiedzieć, że to dzięki tutaj mocy YouTube'a to się gdzieś tam zadziało. Ale gabinet, ja wiedziałam, że nie chcę latać do Polski, żeby leczyć zęby, ani żeby te zęby prostować i żeby tam mieć swojego lekarza. Dlaczego? Po pierwsze, to już był czas, że był COVID. I sytuacja była turbo niestabilna. Ja wiedziałam, że ja chcę mieć kogoś na miejscu, ponieważ ja osobiście, ja nie neguję tego, że ktoś mówi, że ktoś latał, czy gdzieś indziej się leczył, czy latał gdzieś, nie wiem, do Turcji na zęby. Niech każdy robi jak chce. Ja wam tylko mówię o sobie, więc tutaj też proszę mi takie, wiecie, taką pamięć o tym. Ja uważam, że dla mnie najlepszym rozwiązaniem będzie wybór gabinetu dentystycznego, który jest tutaj na miejscu, bo mi jest tak po prostu wygodniej, że ja nie muszę nigdzie dojeżdżać, ja nie mam prawa jazdy, że ja wolę dojechać gdzieś autobusem, że mogę zadzwonić, coś się stanie na emergency, to mogę od razu uzyskać pomoc. Po prostu mi tak było wygodniej i tyle. I tak naprawdę to też jest gabinet, który jest na tej samej ulicy, co ja pracuję, tylko trochę dalej. I mi też zależało na tym, żeby moim dentystą był Polak i tak mi się udało. To jest Robert, to mówię, tam są w opisie na dole namiary do tego gabinetu. No i powiem wam tak, że pierw tam Andrzej się mój udał. I mój Andrzej też jest ode mnie jeszcze starszy. Mój Andrzej już ma 39 lat skończone. I ja go na aparat namawiałam od bardzo, bardzo dawna. Od naprawdę lat. Jak się z nim coś kłóciłam, to zawsze gdzieś to też się kręciło wokół tego, że ogarnij w końcu te zęby. I on raz poszedł tam właśnie do tego gabinetu i stwierdził właśnie przy okazji tam leczenia, bo coś tam chyba go ząb bolał, i mówi, że na tyle fajny właśnie lekarz mu się trafił, że stwierdził, że ma ochotę, żeby on właśnie podjął się jego leczenia. Ja poszłam i mówię, kurde, faktycznie podobała mi się cała tam ta obsługa, to wszystko było mi przedstawione, dlatego się na to miejsce obydwoje zdecydowaliśmy. Ja już powiedziałam, za to wszystko sami płaciliśmy i tak dalej, więc wyglądało to tak inaczej. Ja myślałam, że to wszystko trochę pójdzie szybciej, jak chodzi o leczenie, bo jednak to trochę trwa. W Anglii też zawsze tutaj mają czas. Tutaj na spokojnie, trzeba czasem poczekać, odczekać i wiecie, człowiek w gorącej kąpany, bo chce już, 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 ale jednak to trochę trwa. Ponieważ zanim rozpoczęłam swoje leczenie ortodontyczne, musiałam sobie właśnie gdzieś tam te zęby wyleczyć. Też tam coś miałam no, do porobienia, więc to też chwilę trwało. W międzyczasie też jakieś skany, jakieś takie właśnie... To nie był, czy odcisk też chyba miałam, ale miałam też jakby takim, to wyglądało taka sonda, która była przykładana do zęba i też jakby taki skan był robiony.
Ja do końca nie rozumiem, ja się nie znam. Wiem, że miałam dużo też robionych badań, musiałam też do innej miejscowości jechać na taki właśnie, nie wiem, czy to był tomograf, czy jakiś skan głowy, bo oni po prostu naprawdę potrzebowali zobaczyć, jak te kości wyglądają u mnie i tak dalej, i całą resztę, żeby zaplanować całe leczenie, ponieważ u mnie to leczenie to nie jest, że o, tylko wyprostujemy zęby i tyle i koniec. Jest to leczenie jednak trochę dłuższe. I tak naprawdę, no mówię, pierw musiałam przejść przez cały proces leczenia, później przez te wszystkie badania, ten skan jeszcze na miejscu i musiałam tam jeszcze czekać chyba, nie tam 3 tygodnie na odbiór swoich nakładek. I powiem Wam, że u mnie właśnie to projekt, to się nazywa to fajnie, projektowanie uśmiechu, wyglądało w ten sposób, że na początku dowiedziałam się, że moje leczenie będzie dłuższe na dolnych zębach, ponieważ one są bardziej wykrzywione niż te górne i na górę miałam 19 nakładek, a na dół 21. Jedną nakładkę miałam rekomendację na noszenie 10 dni, ale jeśli ja czułam, że moje zęby już są takie, że te nakładki są trochę luźne, łatwo mi schodzą, zaczynają latać, to czasem zdarzało się, że po 8 dniach wymieniałam, czasem po 9, chyba raz nawet po tygodniu wymieniłam, więc to było tak średnio powiedzmy 8-10 dni na wymianę. Ja sobie po prostu wzięłam swój telefon, wzięłam sobie swój kalendarz i wpisywałam po prostu wymiana nakładek, wymiana nakładek, wymiana nakładek i miałam to po prostu zaplanowane w kalendarzu. Ja na początku nie dostałam niestety wszystkich swoich tych 19 nakładek na górę i 21 na dół. Gdzieś chyba w połowie, tam powiedzmy koło 9, 10 jakby miałam się zgłosić po resztę. Ja nie jestem pewna, skąd te nakładki idą, więc nie chcę tutaj rzucić jakiegoś, wiecie, czegoś, co nie jest faktem, ale przez to, że one skądś szły, to musiałam trochę dłużej poczekać i tak naprawdę jedną nakładkę to miałam nosić 7 dni, czy tam powiedzmy te 10 nosiłam powiedzmy, nie wiem, 18 czy 19, to się po prostu przedłużało, więc tak naprawdę to moje leczenie zakończyłoby się już też trochę wcześniej, ale przez te właśnie powiedzmy rzeczy techniczne to się czasem trochę obsuwało. I po prostu następne nakładki też było tak, że musiałam odbierać powiedzmy na recepcji. W międzyczasie też miałam chyba jakąś wizytę, jakąś konsultację, że tak zobaczyć, przegadać i tak dalej, ale też miałam kontakt z dentystą na Instagramie czy tam na Whatsappie, więc jakby to też było fajne, też było wygodne. I jeśli chodzi o nakładki. Mój taki mega, mega tip dla Was jest taka rada, porada, żeby wymieniać je zawsze wieczorem przed pójściem spać, ponieważ ja miałam sobie coś takiego, nie wiem, czy ktoś jeszcze, kto miał ten rodzaj leczenia, czyli właśnie z nakładkami, z tym Invisalign, czy ma podobnie. Ja kiedy miałam ten ucisk na zębach, ten właśnie, ten nie że ucisk, tylko właśnie to, ten ucisk, ścisk, nie wiem jak to nazwać, to mi się lepiej spało. Jakoś ja jestem osobą, która lubi gdzieś być trochę jakby taka przygnieciona, gdybym miała spać pod jakąś cienką, lekką, puchatą kołdrą, to bym nie usnęła. Ja cały rok śpię pod grubą pościelą i pod kocem, albo też lubię te koce takie z obciążeniem, bo jakoś się wtedy lepiej śpię. Nie wiem, taka jestem, tak mam, więc jakby kiedy wiedziałam, że Zmieniam nakładki, też mi się lepiej spało. Także wymieniajcie nakładki zawsze na noc. Pierwszą nakładkę miałam nałożoną właśnie u ortodonty i powiem Wam, że to było mega dziwne uczucie, no bo nigdy wcześniej nikt mi nie nakładał takiego ciasnego kombinezonu na moje zęby, więc góra gdzieś tam w miarę weszła i na początku też właśnie miałam jakby nadlane takie zameczki na chyba co drugim zębie, czy no różnie, to tam jest zaprojektowane. Dobra, już mi się aparat wyłączył. Miałam na początku właśnie też, wcześniej też miałam robione piaskowanie, kilka tam wizyt wcześniej i miałam jakby właśnie takie nadlane zameczki z takiego, nie wiem co to jest za tworzywo, co to za materiał, ale było to dziwne, bo nagle miałam coś na zębach, co mi jakby trochę obcierało właśnie podniebienie, czy nie podniebienie, tylko tutaj jakby, wiecie, wargi od środka, skórę po prostu, to ciało. I było to takie mega, mega dziwne, trochę takie, nawet nie, że drażniące czy nieprzyjemne, ale po prostu dziwne, tak? Tu po prostu działo się dużo różnych dziwnych rzeczy, których nigdy wcześniej <laughs> nie doświadczyłam. Więc jakby te zamki były nałożone po to, ponieważ na aparacie właśnie w tych samych miejscach jakby też były takie odlewy zrobione, gdzie to po prostu klikało, przez co ten aparat się lepiej trzymał zębów, tak? Więc góra była całkiem spoko nałożona, po prostu tylko poczułam taki jakby taki ścisk, to nie było bolesne, to nie było dyskomfortowe, to było po prostu coś innego, dziwnego. Ja czułam cały czas, że to jest nałożone, ale mnie to nie bolało. Ale ger z dołem to po prostu był inny level. Ten dół ja myślałam, że był gdzieś po prostu, nie wiem, źle zeskanowany, że coś poszło nie tak, bo było dosyć ciężko to wcisnąć, aż w końcu to było faktycznie tak mocno się udało to wcisnąć, był ten klik i było czuć, że to wszystko jest na miejscu. To było takie o, ale nie, że to było bolące, tylko takie dziwne, po prostu takie od razu taki efekt takiego natychmiastowego jakby właśnie zbliżania się gdzieś zębów do siebie, nie wiem jak to inaczej określić. I powiem Wam, że dostałam też taki jakby haczyk do ściągania, ale sobie gdzieś tam jeszcze paznokciem pomagałam, by nie było to dla mnie najmniejszym problemem. I ten aparat należy nosić przez 22 godziny dziennie, żeby był efekt właśnie prostowania. Jeśli gdzieś tam jednorazowo powiedzmy jakąś macie imprezę, jakieś tam wesele, wyjście, nie wiem, randkę czy cokolwiek i zdejmiecie to sobie raz na jakiś czas, tak rzadko, rzadko, na te kilka godzin, czy na cały dzień, to się nic nie stanie, tylko ważne, żeby po prostu pilnować tych 22 godzin, czyli po prostu na czas jedzenia należy to ściągnąć. Jeśli piłam wodę, to nie ściągałam, jeśli piłam kawę czy coś ciepłego, to ściągałam, bo nic ciepłego się nie powinno w tym pić. Więc to jest, co jest dalej fajne, że można naprawdę wszystko jeść. Mój Andrzej, jak sobie zaczął swoją przygodę z aparatem, to na początku nosił drut, mówię, na początku już teraz też ma nakładki, to on sobie wszystko, on sobie miał dietę, wszystko sobie ugotował i wrzucał to do blendera i to wyglądało po prostu tragicznie, ale jego zęby tak bolały, że nie dał rady jeść. Jakby ja tutaj nie odczułam dyskomfortu przy jedzeniu. Więc to było fajne, więc zawsze po prostu w torebce mam od tej pory szczoteczkę i pastę zębów, żeby te zęby przemyć, zanim ten aparat po prostu miałam zakładać. Najgorsze były wymiany na początku, tak naprawdę chyba pierwszych 4 lub 5, nie mam tego nic zapisanego, ale kilka pierwszych nakładek, kiedy właśnie miałam dzień wymiany, to ja po prostu wiedziałam, że przed snem ja potrzebuję, nie żartuję, 30-40 minut, żeby założyć dolny aparat, bo górę sobie zawsze po prostu brałam lusterko i tak od końca klik, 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 dociskałam. Miałam też jakby takie jeszcze takie, to nie gumki, jakby takie wałeczki, którymi mogłam sobie to docisnąć, ale dół to po prostu ja miałam bardzo pokrzywione zęby i to był mega problem, żeby to założyć. To w końcu założyłam, czułam ten, jakby ten ścisk, to było takie 30 sekund dyskomfortu, ale już później było ok, więc dosłownie było pół minuty dyskomfortu, ale później już było ok. I myślę, że można przez ostatnie kilka miesięcy zaobserwować, jak nagrywałam, że na okrągło, może nie jakoś ekstremalnie, trochę gdzieś tam sepleniłam, bo jednak te zęby zmieniały pozycję, mi się naprawdę cała szczęka zmieniła, po prostu widzę tutaj, jak wszystko inaczej wygląda. Ja za dużo nawet nie muszę gdzieś, nie wiem, tutaj myśleć o tym, jak się to układa, ale czuję, że no po prostu tutaj mi się bardzo twarz zmieniła, tak? Ja nie schudłam. To aparat. Tutaj, że ta żuchwa lepiej wygląda, tutaj się wszystko całkiem inaczej układa, że się tylko trochę uśmiechnę i mi się tutaj jakieś dołeczki robią. No ludzie, ja naprawdę sporo ważę i żebym ja miała dołeczki, jak byłam szczuplejsza, to ich nie miałam, więc to jest właśnie przy aparacie. Plus Karolina, masaże i cała reszta, ale to też jest dużo właśnie zależne od tutaj, od zębów, jak to wszystko wygląda. Więc tak jak mówię, kilka tych pierwszych nakładek przy wymianie dołu to była masakra, aż przy pewnej wymianie nagle było, o, no mówię, Andrzeja, patrz, już założyłam i to było naprawdę takie raz, dwa i nie było problemu. Więc jeśli zęby są takie bardziej prawo, lewo, do przodu, do tyłu, w górę i w bok, to jakby gorzej myślę, że na początku się nakłada, bo one naprawdę muszą te swoje nowe miejsca, te pozycje zająć. I tak naprawdę nie było to leczenie bolesne, bo nie. Miałam chyba przez pierwsze trzy, w przeciągu pierwszych 3 tygodni, 3 takie dni, że mi po prostu tak dziwnie po prostu bolała tutaj jakby, nie że zęby, jakby gdzieś przy dziąsłach po prostu mnie coś tak bolało, że to taki dyskomfort, że chyba przez 3 dni z rzędu brałam kilka razy właśnie ibuprofen, żeby mnie tutaj ta nie bolało. Coś tutaj po prostu się działo, coś tu pracowało i mnie to delikatnie właśnie bolało, ale to było dosłownie kilka, kilka dni.
Mój Andrzej właśnie o wiele bardziej cierpiał. Oczywiście nie mówi, że cierpi, tylko po czasie się tam przyznawał, że go boli, że cały czas go boli, że nie daje rady, ale u mnie to naprawdę leczenie było, powiedziałabym, praktycznie 95% bezbolesne. Dyskomfort był przy zakładaniu nowych nakładek i przez pierwsze 2 dni, kiedy właśnie była ta nowa nakładka, ten nowy zestaw, bo zawsze wymieniałam górę i dół w tym samym czasie, to miałam coś takiego, że przy zdejmowaniu przez te pierwsze kilka dni po prostu czułam taki dyskomfort przy ściąganiu, takie było znowu pół minuty dyskomfortu i przy wkładaniu na nowo też znowu pół minuty, więc to były dosłownie sekundy tego bólu. Nie bólu, dyskomfortu. Poza tym jest to fajny aparat, ponieważ w moim przypadku się fajnie sprawdzi, bo tak jak mówię, mogłam wszystko jeść, mogłam normalnie żyć, funkcjonować, nie miałam nigdy sytuacji, że coś się z tymi nakładkami stało, one są, nie wiem, czy one są zrobione, ale są naprawdę niesamowicie wytrzymałe, łatwe w utrzymaniu, jeśli chodzi o czystość. Co też zauważam kilka razy, że na przykład już tak mówię, o tam tylko łyk coli, łyk coli i nie zdejmowałam nakładek, to zaraz miałam kamień na nakładkach, ale to dosłownie wystarczyło szczoteczkę soniczną umyć zęby, czy umyć te nakładki i było ok, nie było problemu. Miałam takie chyba 2 tygodnie mega dyskomfortu i ciężko było mi jeść w momencie, kiedy moja właśnie szpara pomiędzy jedynkami zaczęła się ściskać, bo jakby tutaj tego się nazywa wiązadełko. Wiem, to była właśnie moja klientka Klaudia, która też nosiła aparat, mi właśnie opowiadała, akurat była u mnie jakoś na wizycie i mówię do niej, że Ger, tak mnie tutaj właśnie boli ta góra. Miałam po prostu takie, widać, że to jakby tutaj to mięsko było tak ściśnięte, trochę jakby, nie że mięsko, jakby ta skóra, że była tak ściśnięta, taki dzyndzel mi się zrobił i to po prostu jakby po kilku dniach jakby zeszło, nie chcę powiedzieć, że się wchłonęło, bo tam jakby po prostu widać było, że jest nagle ściśnięty kawałek tutaj tego ciała, tak? Tutaj tego miejsca od przodu i w środku, bo czułam właśnie to językiem i po prostu wtedy nie mogłam gryźć przodem, bo to było takie mega takie drażniące, bolące i po prostu się nie dało, więc po prostu gryzłam i jadłam bokami. I to była jedyna taka chwila, że naprawdę było mi gdzieś tam niekomfortowo. Kiedy jadłam i piłam w momencie prostowania zębów, właśnie zdejmowałam te nakładki, to mnie zęby nie bolały, mogłam wszystko jeść, wszystko gryźć i tak dalej, więc nie było żadnego problemu. Więc jakby u mnie leczenie było bardzo szybkie, bo tak naprawdę ja poczułam te zęby ścisnąć i dać im nową pozycję. Więc rozpoczęłam swoje leczenie 16 sierpnia, bo wtedy, pamiętam, odebrałam nakładki, pamiętam, bo to była nasza rocznica ślubu, a u ortodonty byłam, już Wam powiem kiedy, byłam 25 marca, czyli sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec. 7 miesięcy. Myślę, że no trwałoby to te, bo ja tak liczyłam, że do końca lutego, czyli te 4 tygodnie myślę, że było dłużej ze względu właśnie na to czekanie w międzyczasie na te nakładki, bo tak jak mówię, może to było to policzyć, 21 nakładek razy 10 dni, a że zestaw się nosiło.
Tylko że u mnie też jest sytuacja taka, że ja jakby dalej jestem w trakcie swojego leczenia. To znaczy to, że ja będę miała jeszcze z tyłu tutaj właśnie 4 implanty, które mają zapobiec temu, że mi się zęby zaczną rozjeżdżać, bo mówi się, że zęby mają pamięć, czyli jeśli nie ma się później tej nakładki na noc dla przytrzymania tego leczenia, bo nie wiem, czy wiecie, ja jakieś to nie widziałam, jak się skończy prostować zęby, to nie jest tak, że kończycie i koniec. Można mieć zamontowane takie ala druciki z tyłu, które trzymają te zęby, albo można mieć takie nakładki. Ja powiedziałam do swojego lekarza, do swojego ortodonty, że ja bym wolała mieć to na stałe coś zamontowane, żeby nie musiała już o tym myśleć, tylko chciałabym mieć jakby już z tym spokój. Z tego co wiem, to na razie będę miała chyba to i to. Jak odbiorę, to Wam pewnie dam znać na jakimś vlogu, więc tylko pamiętajcie, że ponieważ zęby mogą się zwyczajnie w świecie rozjechać i ja od razu to u siebie zauważyłam, jak skończyłam właśnie nosić nakładkę na górze, nosiłam tylko dół i w pewnym momencie patrzę, mówię, znowu mi się robi przerwa między jedynkami, więc miałam zalecone, żeby jeszcze do końca nosić te nakładki, które mam teraz, tak naprawdę ja je tylko noszę po to, bo będę miała właśnie jeszcze ten będę miała jeszcze bonding robiony na 20 zębach, góra i dół. Wszystko to, co na moim szerokim uśmiechu jest widoczne, będzie jeszcze robione, więc mi się tutaj wszystko jeszcze, jeśli chodzi o buzię, o kształt mi się jeszcze zmieni, więc Hollywood Smile już bliżej niż dalej. Czekam właśnie teraz na ten projekt uśmiechu, żeby chyba to można jakoś przymierzyć, czy zobaczyć. Będziemy wybierali odcień właśnie tego bondingu i będę działać. Także na chwilę obecną te zęby już wyglądają fajnie, ale stwierdziłam, że na bogato albo wcale, że jak już robię, to już robię. Także będę miała bonding, jeszcze będę miała właśnie te implanty. Z tego co wiem, też muszę mieć jakieś obniżanie tutaj kości, czy zatoki, czy czegoś, więc to jeszcze trochę potrwa. To jeszcze trochę u mnie potrwa, ale samo prostowanie jest już zakończone. Uważam, że no, z takim uśmiechem jest mi do twarzy. Nie uważam, że było mi, że wyglądałam gorzej, czy byłam, nie wiem, brzydsza, jak nie miałam zębów wyprostowanych. Nie, ponieważ mi to po prostu bardzo długo nie przeszkadzało, póki, mówię, nie zaczęły mi się te zęby rozjeżdżać. Dlatego u mnie ten proces leczenia będzie jeszcze, czy nie, leczenia. One są wyleczone, są wyprostowane. Teraz będą jeszcze z bondingiem, plus właśnie będą jeszcze z tyłu te 4 implanty, także z tego co wiem, to właśnie w gabinecie, gdzie ja Wam nie będę podawała ceny, tylko dlatego, że ta cena może być inna w momencie, jak Wy teraz patrzycie i później powiecie, o, ona robiła zęby, to kosztowało tam tyle i tyle, a jak ja teraz tam patrzę, to kosztuje tyle i tyle. Co chwilę jest inflacja, co chwilę idą ceny w górę, ale też bardzo często ceny idą w górę, ale też bardzo często właśnie w tamtym gabinecie mają promocje, mają zniżki, więc myślę, że tam warto, nie wiem, do nich napisać, nie wiem, może poprosić właśnie o maila, o kontakt, jak będą mieli właśnie jakąś promocję, czy na bonding, czy na aparat, bo takie promocje tam są.
I to są promocje, zniżki na zasadzie w tym miesiącu 1000 funtów taniej, więc girl, to jest naprawdę już porządna zniżka, a wiem też, że tam u nich właśnie można, bo też sporo moich klientek zaczęło tam chodzić, że można też sobie na przykład na raty rozbić. To są raty 0%, więc myślę, że spoko, bo powiedzmy zamiast płacić na dzień dobry, nie wiem, 4000 czy tam 3,5 tysiąca, no to można sobie rozłożyć powiedzmy na rok i takie właśnie można mieć chyba taki direct payment czy jakoś tak. Mówię, nie wiem, bo ja po prostu zapłaciłam za to z góry, bo stwierdziłam, że jak mam, to chcę od razu, już wiedziałam na co to wydam. Także tak to wyglądało u mnie. Mówię, jeszcze czekam właśnie na tą nakładkę, którą będę nosiła, albo na ten drucik. Mówię, to jest wszystko jeszcze jakby w procesie i końcem kwietnia już myślę, że będę wiedziała coś więcej. No teraz też jest przerwa w szkole, więc wszystkie jakieś wizyty, co mogę mieć z rana, nie mogę ich mieć, no bo nie będzie szkoły, będzie przerwa wielkanocna, więc też mi się trochę jakby to tutaj trochę przedłuża, no ale jak 35 lat chodziłam z niewyprostowanymi zębami do końca, to jak jeszcze poczekam 3 tygodnie czy 2 tygodnie, to nic się nie stanie. Ja mam czas. Myślę, że warto było. Jestem bardzo zadowolona. Też dostawałam od Was w międzyczasie niesamowicie dużo pozytywnych wiadomości, komplementów, że wow, jak szybko to fajnie wygląda, więc ja ze swojej strony, ze swojej osobistej polecam. Ja jestem zadowolona. No myślę, że ten uśmiech naprawdę jest, no jest ładny, że mi pasuje. Dziwnie mi bez szpary między zębami, bo miałam przez 35 lat szparę między zębami, a teraz nagle jej nie mam, ale uważam, że warto było. Co tylko też zauważyłam, poza tą pozytywną zmianą tutaj tego dołu, że właśnie się bardziej, wiecie, szczupło wygląda, to to, że mi po prostu, ja mówię, mi się zapadły usta. Dół tak źle jeszcze nie wygląda, ale jak sobie popatrzycie na jakieś takie filmiki, gdzie właśnie na jakieś vlogi takie starsze, gdzie jestem nad nim pomalowana, a teraz to widać po prostu, ja przez to, że wcześniej miałam zęby tak, to te usta też miałam takie bardziej takie wydęte, takie pełniejsze i większe, a teraz ja mówię, że mam po prostu no, taką zapadlinę, taka, że się czuję taka babcia bez ust. Ja te usta dalej mam duże, ale one są o wiele bardziej płaskie, więc jak już będę miała zrobiony bonding, to ja idę na usta. To ja idę na usta, nie chcę sobie robić, jak to mówi Andrzej, nie, tylko nie rób sobie pontonów, nie, nie. A jak mu powiedziałam, że chcę sobie lekko, nawet nie, że powiększyć, tylko bardziej tak, nie, że uwydatnić, objętości trochę nadać, bo one są teraz takie płaskie. Jestem uczona do naprawdę, jestem przyzwyczajona do takich naprawdę dużych, takich soczystych, mięsistych ust i mam to szczęście, że mam koleżanki znajome, które mają usta robione i widzę, jak te usta wyglądają, a mam taką jedną, której usta mi się bardzo podobają, także Martyna, na pewno pójdę do twojej pani, bo uważam, że fajnie robi, więc mówię, myślę, że na wakacje usta sobie zrobię. Tylko mówię, czekam już na bonding, a po bondingu jadę do Londynu i robię sobie usta. I jak już będę przy przygodzie z ustami, to Wam jeszcze je pokażę. Ja nie chcę ich, mówię, powiększyć, nie chcę ich pompować, tylko chcę trochę nadać więcej tej objętości Bo one są po prostu takie płaskie. Ja no czuję się taka zapadnięta. Mówię, no brakuje mi tego plump. Także z mojej strony to wszystko. Jeśli macie jakieś pytania związane z tym, o czym jest filmik, to możecie pisać mi na Instagramie, na maila, czy tutaj w komentarzu. Ja chętnie nagram oddzielny filmik z odpowiedziami na wasze pytania. Także z mojej strony to wszystko. Tak myślę, że co chciałam powiedzieć, to powiedziałam. Także widzimy się za niedługo w kolejnym filmiku i przysyłam buziaki. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.